Kajtuś, pan się przebiera, chodź do pana, chodź. Chodź do pana, chodź. No chodź, ja się przebieram. Chodź do pana. Do 10. roku życia tułałem się od ciotki do ciotki, nie? No matka, no, zostawiłem to, no, źle może powiedzieć, ona mnie odwiedzała, nie? Przyjeżdżała. No ale to mnie cieszy, że wiesz, nie dałem jej gdzieś do domu dziecka czy gdzieś, nie? No, że po ciotkach, nie? Będziesz ze mną piec czyścił? Luju ty. Jesteś luj. Luj jesteś. Jesteś niegrzeczny. Ja to znowuż lubię pracę taką jak kotłownia, żebym ja był stale usmarowany. I to mnie właśnie pociąga. Czy jakieś takie coś, coś robić, naprawiać, że od smary ręce. I to mnie od dzieciaka ściągnęło. Jak byłem dzieciakiem, to stale w domu rower swój naprawiałem. Ja go rozkręcałem codziennie. Składałem, bo lubiałem być, ręce mieć usmarowane, czy tam twarz taki. I to mnie właśnie, ja sobie nie wyobrażam innej pracy jak kotłownia, coś remontować, takie coś. Po prostu nie lubię takiej czystej pracy.
Ja miałem chyba z 10 lat, tego nie zapomnę do śmierci, a siostra miała chyba wtedy, wiem, że jeszcze w wózku była i mieszkaliśmy nad takim stawem. I ona mi nie chciała usnąć, to dzięki Bogu, że tam byli tam mężczyźni, się kąpali, to było latem. I ja z tej złości chciałem ją utopić. I wziąłem z tym wózkiem, ją do tej wody pchnąłem. No ale oni dobrze, że te mężczyźni tam się kąpali i uratowali, nie? No ale wtedy nie zapomnę, to mi ojciec tak wlał. 8 czy 9 lat miałem, no, ale już mi tak w głowie świtało, żeby ją utopić, bo ona mi płacze, nie chce mi usnąć. Bo matka w polu, <laughs> ojciec w polu, a ja chciałem ją utopić, no. I to pamiętam do dzisiaj, no. Dobra. Mam żonę, można powiedzieć, wspaniałą. Jest zaradna, czysta i gospodarna, no tak o, można krótko powiedzieć, nie? 18 lat się tłukłem na pokojach, że się tak wyrażę, nie? To mieliśmy, nawet swoich mebli nie mieliśmy, bo pokój wynajmowaliśmy z meblami. To mieliśmy jedną poduszkę, jedną kołdrę i jedno prześcieradło. I dwa talerze i pamiętam, i dwa no, no tam dwa widelce, dwa łyżki, dwa noże. Można powiedzieć, no nie mam luksusów jakichś tam, jak jakiś tam królewicz, ale mam w domu czysto, mam, jak mam, tak mam. Ale ja się dorobiłem sam. Do czynienia z prawem nie miałem nic, żeby tam karany być, czy tam... No wiadomo, że ta policja zatrzymywała, jak to człowiek miał 19-20 lat, chodził na zabawy, to różne bójki, to... Tułałem się, wiesz, z elementem przestępczym, że tak powiem. No. To i tu się spało, i w parku, i na wioskach w stogu siana. Sąsiad miał pasiekę ul, 20 uli pamiętam. My w trójkę poszliśmy te ule, żeśmy mu ukradli, żeśmy mu wybierali. Pszczoły nas pogryźli, także żeśmy się znaleźli w szpitalu. Policja nas przesłuchiwała. No broiło się, no faktycznie, że się broiło, różne cuda się robiło, nie?
Mój syn naprawdę szkołę ma, to muszę go pochwalić. Miał 3 próby samobójcze. Raz się truł, potem, ale wpadł w chorobę, schizofrenia, jak to tam się nazywa. Potem drugi raz. Tam go uratowali, już tam pompowanie mu zrobili. Potem trzeci raz był w tym świecie. No i patrz, wyleczył się, nie? I się wziął w garść, patrzy. Tak jak mówię, teraz jest wychowawcą w przedszkolu, nie? Najgorzej jest się załamać, wiesz? Bo niektórzy się załamują. To jest skłonności samobójcze to. Nie, ja nie. Nie. Przyjdzie nieraz taka chwila, wiesz, taki, ale to moment. A mi to zaraz mija. Ja mówię, o, Marian, stop. Nie załamuj się nigdy. Zawsze jest jakieś wyjście.